Chałpkę Starzików ozdobiły kolorowe motyle i kwiaty, a to za sprawą artystów, którzy odnowili elewację Izby Pamięci w Bogacicy. Z kolei w centrum wsi stanął 100-letni wóz, o który od lat zabiegały miłośniczki lokalnej historii i strażnicy tradycji. Jest o co dbać, Bogacica w tym roku świętuje 750-lecie istnienia.
Na dole bujna łąka, a nad nią kolorowe motyle, rusałki i symbol bogacickiej ziemi, modraszek. Chroniony gatunek motyla trudno dostrzec na żywo, jednak cierpliwym mieszkańcom Bogacicy udało się go tu zaobserwować i poznać jego zwyczaje.
Jest taki duży kwiat, który się nazywa krwiściąg, bo na tym żerują właśnie te motylki, składają larwy, które spadają i potem zabierają je do gniazda mrówki wścieklice tak zwane.
Wizerunki motyli ozdobiły Chałpkę Starzików, czyli izbę pamięci, w której od kilku lat gromadzone są pamiątki związane z dawnymi mieszkańcami wsi. Mini skansen odwiedzają przede wszystkim dzieci i młodzież w ramach żywej lekcji historii, najczęściej przed przyrodą, której uczą się w pobliskim zaciszu edukacyjnym.
Najważniejsze są chęci, a najtrudniejszy to jest moment rozpoczęcia. Człowiek myśli, wie już, jak to ma zrobić, wszystko ma i najtrudniejszy jest pierwszy krok. Ale jak już zrobi się pierwszy krok, to już potem leci.
Tymczasem centrum wsi ozdobił ponad 100-letni wóz konny podarowany przez rodzinę Frasków z okazji 750-lecia istnienia Bogacicy.
Pamiętam tego pana, bo on jeszcze w latach 60. tym wozem powoził, że on krowami jeździł tym wozem. Była to rodzina bardzo zacna w Bogacicy, mieszkali właśnie nad stawem i przez długi czas, już jeszcze od, znaczy się od czasów przedwojennych, pan Paweł karmił ryby w dworze tutaj, bo staw obok niego zaraz był.
W przyszłości w drewnianym zaprzęgu mają zostać posadzone kwiaty, a mieszkańcy świętują wielki jubileusz.
Zaczęliśmy 1 maja i to jest taki cykl długofalowy do października. Praktycznie co miesiąc będą jakieś imprezy czy jakieś biesiady.
Już 9 czerwca odbędzie się otwarcie wystawy z okazji jubileuszu Bogacicy poświęconej historii wsi i jej mieszkańcom. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.